Cześć Wam! Dzisiaj podkład Lirene. Ten, który kupiłam za dosłownie cztery złote w sklepie takim a la Chińczyk, coś takiego. Diabli wiedzą, jak go nazwać ten, ten sklep. Patrzyłam na datę ważności tutaj na zgrzewie, jest do dwa tysiące dwudziestego szóstego, więc to nie jest z powodu tego, że data ważności się kończy. Patrzyłam na stronie Lirene, cały czas ten podkład jest. trzydzieści albo czterdzieści złotych kosztuje, także sporo. Jest tutaj trzydzieści mililitrów i teraz nie mogę znaleźć, ile od otwarcia. Pewnie pod ceną jest. Muszę cenę zerwać. No, będzie ciężko. Dobra, pod ceną znalazłam sześć, sześć miesięcy, sześć złotych. sześć miesięcy. Dokładnie to się nazywa tak. Lirene, oczywiście. Yy, I to jest witamin C, Vitamin Glow. Podkład rozświetlający. I ja mam zero zero dwa beż. Był tylko taki. Po prostu był tylko zero zero dwa beż. Nie było innego koloru, więc wzięłam ten. Na szczęście nieotwarty, mimo tego, że nic nie było zaklejone. Z tego co pamiętam, to on, <clears throat> ja wiem, z rok temu, dwa lata temu? Dwa lata temu prędzej. Był bardzo chwalony. I nie pamiętam dokładnych recenzji, ale wiem, że oglądałam recenzję i pamiętam go pozytywnie, że powinien być dobry. No tylko teraz kwestia koloru, czy będzie dobry kolor dla mnie. I jedziemy. No jeżeli nie ściemnieje, to kolorek ładniutki, taki beżowy. Mhm. Całkiem, całkiem ładnie. Okej. No to zobaczmy więcej. E, I taki dosyć, o, zobaczcie, spływający jest. On nie jest jakiś taki, e, bardzo gęsty. To bardzo dobrze, nie lubię gęstych. Zobaczmy tutaj, o, rozłożę tak bardziej, zobaczymy, czy będzie ciemniał. Obawiam się, że będzie. M-, może być przyciemny jednak. Ale dobra, jedziemy. Ło! Jak on ładnie pachnie. Ciężko mi jest stwierdzić jak. Pyniulek się kręci. Co to jest za zapach? Ale taki, <laughs> wiecie, to jest takie pomieszane troszeczkę. Odrobinkę jak się wącha, to tak czuć, jakby był S P F, chociaż tutaj nie znalazłam żadnej informacji na temat S P F. To jest takie połączenie delikatnie takiego zapachu S P F z jakimś kwiatowym.
No, bardzo ładnie, tak, takim kremem. Okej, krycie jest całkiem ładne, tylko ciemny. Oj, i ciemnieje. Oj, oj, oj. <laughs> Będę mulatka. No, widać, że tu ciemnieje w porównaniu z tym. Jakby był taki jak na samym początku, to by był ładny, a teraz to no niestety. Ale y, cieniutka warstwa bardzo ładnie kryje. Tu moje naczynka tylko delikatnie prześwitują, naprawdę bardzo delikatnie. No ale trzeba. Trzeba przeciągnąć. No. Ale on jest taki bardziej, wiecie co, powiem, powiedziałabym bardziej nie jak podkład, tylko taki bardziej treściwy krem B B. No. Nic z zmarszczki tu nie wchodzi. I tutaj, co mówiłam Wam, że mam taką plamkę, że czasami podkład nie chce tam kryć, tutaj jest zakryte, także no całkiem ładnie. Podoba mi się. Dobra, zrobię drugą stronę i zobaczymy. No tylko jest ciemny jak na zero dwa, a no ale ja rozumiem, jedynka bardziej teraz na zimę by mi się przydała, a nie dwójka, no ale była tylko dwójka. Coś mi przy nosie swędzi strasznie. Okej, jedziemy z drugą stroną. O, i zobaczcie, tu jak ciemnieje, a tutaj jest nowa porcja. Z takiego beżowego robi się pomarańczowy. No dość dużo ciemnieje. No ale trudno. Samo rozprowadzanie, a i cały czas czuję ten, wiecie, ten ładny zapach. Samo rozprowadzanie totalnie bezproblemowe. E, wygląd, na, nie, nie mówię tutaj o kolorze, no bo kolor, no to jest kwestia tego, że nie było zero jeden, bo tak to bym wzięła zero zero jeden zamiast dwójki. E, na lato bym bardzo sobie chwaliła ten kolor, bo by był idealny, no ale w tej chwili, no na zimę to jest to, no przyciemne. Ale nie licząc tego, bardzo ładnie wygląda na twarzy. Zresztą zobaczcie. Na nosie, zawsze ja patrzę nos i tutaj. Jest fajnie, nie powchodził w zmarszczki. No ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. Ok, pokażę Wam się, jak nałożę puder. O, a może jeszcze, wiecie co, nie, jeszcze y, korektor nałożę i jeszcze z Wami nałożę, y, jejku, jak to się nazywa? Patrzcie, bronzer.
Ok, tu mam kremowy bronzer z Inglota. O, i nałożymy razem ten bronzer, żeby zobaczyć, czy to się będzie ładnie rozprowadzało, ale sądzę, że tak będzie właśnie dokładnie. Ten bronzer, jak są takie kremowe, jest, to jest jedyny w sumie mój bronzer, jaki mam. Nie, mam jeszcze z Max and More. Ale to jest taki bronzer, że jak są takie bardziej zastygające, to on potrafi stawiać opór. A tak poza tym, ale już widzę, że wszystko idzie elegancko. No pięknie, pięknie się rozprowadził. Moment, chwila, już mam rozprowadzony. Poza tym ten wam, ten bronzer z Inglota, ja wam bardzo serdecznie polecam, ja go bardzo lubię. Co prawda używam teraz takiej swojej mieszanki, którą mam, ale ten, bardzo często do niego wracam i chyba muszę się wziąć za niego tak bardziej ostro, a te mieszanki sobie odpuścić na razie, żeby on się nie zdążył zepsuć, no bo go długo mam. Ok, nałożyłam puder i powiem wam tak. Jeny, jak to wygląda gładko. Naprawdę. Jak to pięknie wygląda na twarzy. Dawno tak się nie zachwycałam jakimś podkładem. No. Zakryte, co ma być zakryte, chociaż nie w pełni, bo na przykład tu moje naczynko widać, tu widać, yy, tutaj też prześwituje, ale to tak po prostu jak bardzo blisko jestem. Tak ogólnie, powiem wam, wygląda jak po prostu moja zdrowsza i bardziej opalona skóra. No, jak na... Autentycznie bardzo, ale to bardzo podoba mi się to, co widzę w tej chwili. Oby on był dobry. To będę zachwycona. Tylko cztery złote, a taki wygląd twarzy. Tylko przydałby mi się jakiś puder, który by wybielał. Jakbym miała, to już poza tym by było wszystko cacy. No. Wszędzie jest ładnie. Dobra, to do później. Cześć Wam. Jest przed dwudziestą pierwszą. Zapomniałam Wam powiedzieć wcześniej, że makijaż skończyłam tak po dziesiątej. Czyli co? dwudziesta, no prawie jedenaście godzin, niech będzie dziesięć i pół godziny na ten podkład, na ten Lirene. No. I teraz tak, jeżeli chodzi o y, twarz, powiem Wam, że utrzymało się ekstra. Ten podkład się utrzymał praktycznie bez zarzutu. No, jeżeli mam się tak totalnie, totalnie przyczepiać, to mm, lekko tu od intensywnego wycierania nosem. Intensywnie wycierałam. Co na dworzu byłam, to no, miał automatycznie leci mi z nosa. Więc, ale to jest takie naprawdę czepialstwo, totalne czepialstwo, że trochę tutaj się na skrzydełkach nosa y, starło y, i tu ociupinkę, ledwo, ledwo tu wlazło.
Ale to jest takie totalne czepianie się. Bo, ale tak poza tym powiem Wam tak, totalnie nie czepiam się go, jeżeli chodzi o to, jak wygląda. Jedyny zarzut, jaki mam taki naprawdę mocniejszy, to to, że to jest zero zero dwa, a jest ciemne. Gdyby to była, był jaśniejszy, to ja bym go normalnie wychwalała niesamowicie. Bo jak na no, dziesięć i pół godziny, liczmy dobra dziesięć, na dziesięć godzin to on rewelacyjnie się trzyma. Nie jeden podkład, który jest dużo droższy, o wiele gorzej mi się trzymał lub wyglądał. No, sławetny Tirtir, gdzie wyglądałam jak naprawdę tapeciarska rodzynka, a tutaj jego nie widać. Nie widać na twarzy. Wtopił się, pięknie wygląda, naprawdę ja go będę, bo otworzyłam sobie jakiś czas temu, yy, czekajcie, podkład ten z Eveline, celowo kupiony, dużo, dużo jaśniejszy, bo to jest yy, zero jeden, to jest wanilia, czy co to jest? Ivory. No, specjalnie kupiłam sobie i leżało w zapasach, specjalnie, bo ja lubię go dodawać, żeby rozjaśnić jakieś podkłady i myślę, że prawdopodobnie spróbuję sobie odrobinkę tego dołożyć, żeby ten podkład był dobry. Chociaż jeszcze na razie mam jeszcze podkład ten ze Stars, który lubię, ale ten ze Stars, on jest taki bardziej zastygający, a tutaj będę miała taką y, mniej, żebyście źle mnie nie zrozumieli. Nie to, nie tyle ten ze Stars, że jest wyczuwalny na twarzy, ale po prostu jest o wiele mniej wyczuwalny ten i ten. A jak je razem zmieszam, to będę prawdopodobnie miała podkład idealny. Jeżeli chodzi o kolorystykę i ten, bardzo się cieszę. I muszę znowu polować na to, żeby jakiś jasny mieć ten Eveline, bo ten to jest mój taki ulubieniec, ulubieniec. Dopóki będę go produkować, to ja go muszę mieć. No, także, ale wracając do tego, jeżeli chodzi o to, ten podkład, macie podobną cerę jak ja, dojrzałą, macie cerę taką, która jest, no, nie lubiąca takich zastygających bardzo podkładów, takich ciężkich podkładów, wolicie jakieś takie lżejsze, no to ten podkład jest dla Was. Przy cerze takiej mojej dojrzałej, no nie widać zmarch. Nie widać, to się wygładziło, ona cały czas twarz jest gładka. No zobaczcie, tu korektor już brzydko ze zmęczenia, co prawda, wygląda. No ogólnie tak, mm, musiałam zmyć tutaj makijaż i wysmarować sobie, bo dalej mi się tutaj jeszcze utrzymuje to, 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 co mnie tak boli. Ale dobra, nieważne, to nie o tym miało być. W każdym razie, jeżeli chodzi o twarz, to to jest dla mnie hicior. Naprawdę hicior. Nie licząc koloru, bo zero zero dwa powinno być jaśniejsze. No, bo on nie dość, że jest sam z siebie dosyć ciemny, ale taki jeszcze, gdyby nie ciemniał, by był rewelacyjny.
No. Także ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Kto wie, czy kiedyś się nie skuszę na jaśniejszy odcień, jeżeli dorwę go gdzieś, też w jakiejś promocyjce czy coś, chociaż w szafie <clears throat> jakoś tak w Rossmannie ostatnio nie widziałam tego. Czy widzi-, widziałam z boku, na tym takim, gdzie są takie, takie dodatkowe podkłady, to chyba widziałam go. Nie, no na razie mam jakieś inne podkłady. Mam, mam dużo podkładów, ale gdybym nie miała podkładu, to brałabym go pod uwagę, żeby go kupić. Naprawdę, kupić jaśniejszy, no, no ale mam ten, to będę z tym próbowała mieszać. <clears throat> Przepraszam bardzo. W każdym razie ja serdecznie polecam i to, co ja pamiętałam z tych filmików, że on był chwalony, sprawdza się. Naprawdę jest fajny. Jest fajniutki. Mam nadzieję, że ten drugi, który kupiłam, taki tintowaty, w tym samym czasie, też będzie dobry, ale na razie go nie otwieram, bo na razie już nie no, pewnie otworzę niedługo jakiś podkład jeszcze, bo mnie kuszą, kuszą podkłady, naprawdę. Jakoś tak ostatnio mam ochotę potestować trochę podkładów. Bo nie mogę, y, teraz, no, na razie nie mogę testować y, cieni ze względu na oko, no to mnie bierze na podkłady. Ok, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!